Witajcie moi drodzy, z tej strony SZAFLIKO, witam was na kanale Zielone Osy, a dzisiaj przedstawię wam podsumowanie mojego ostatniego tygodnia w FIFA. A więc na ekranie macie w tym momencie skład, którym rozgrywałem swoje jedne ze spotkań FUT Champions. Nie rozgrywałem tym składem wszystkich spotkań, gdyż wypadli potem z niego Kevin De Bruyne oraz Leroy Sané. Na ich miejsce wszedł Correa oraz, um, oraz Rodrigo Moreno. Grałem wtedy inną formacją wyjściową. Grałem oczywiście w meczu, tak jak zawsze, cztery dwa trzy jeden. Na skrzydło grali wtedy Carrasco oraz Kubo. Na ataku oczywiście Rodrigo i na S P O grał Correa. Ale w tym momencie widzicie właśnie taki skład. Grałem też z taką ławką. Bardzo miłe zaskoczenie było dla mnie powrót do tego brazylijskiego obrońcy z Sewilli. Boże, zapomniałem już jego nazwiska. Mniej więcej, nieważne. Grało mi się nim świetnie w aktualnej lidze legendowej. Zdobyłem oczywiście rangę prześwietną Silver jeden. Grałem kupę totalną tylko po to, żeby grać, a tutaj widzicie już moje paczki najlepsze w tym tygodniu za różne S B C. Tutaj banery. Czy to już jest walkout? Nie, to są banery. Bramkarz będzie to Ruffier. No, nie było tych trafów za wiele, ale za to odkułem się w paczce z gwarantowanym tocem z E F L, gdzie tam traf był naprawdę bardzo fajny i za chwilę go zobaczycie. Teraz widzicie moją drugą chyba z kolei paczkę, jedną z lepszych w tym tygodniu. To będzie paczka za jakieś S B C ligowe chyba, to będzie walkout i to będzie Thomas Müller, już wam zdradzę od razu, którego o dziwo przypaliłem. Nie dowiecie się jeszcze na co go przepaliłem, ale przepaliłem już go. Dzisiaj go właśnie przepaliłem przed nagraniem tego filmu i zobaczycie to prawdopodobnie w sobotnim odcinku albo piątkowym, nie wiem jeszcze kiedy wsadzę to, wstawię ten film. Oczywiście nagrody będziemy odbierać prawdopodobnie, e, odcinek z odbierania prawdopodobnie pojawi się w sobotę. Również będzie to połączone z totsami z Premier League. W tym tygodniu Ligi Weekendowej nie, nie gram. Mm, tutaj zobaczycie sobie teraz kolejne banery. Argentyna i będzie to obrońca Manchester City Otamendi. I za chwilę powinniście zrobić, zobaczyć kolejne jakieś tapaczki. Aha, teraz będzie paczka z, z, z S B C, którego już nie pamiętam.
Którego już nie pamiętam. Które to było? Aha, teraz jest T O T S A F L. Za chwilę też zobaczycie, co za niego oddałem, ale najpierw właśnie pokażę tego T O T S-a. I co tutaj było? Zobaczycie. Serbia, Fulham, albo wcześniej napastnik. Był to Mitrowicz. Mitrowicz dziewięćdziesiąt dwa, bardzo fajna karta, którą również już przepaliłem. Też wam to już zdradzam od razu, ale nie powiem wam jeszcze na kogo. Nie powiem wam na kogo, zobaczycie to dopiero później. Prawdopodobnie właśnie mówię wam w sobotę. To wszystko się wam ukaże. Teraz wyzwanie Team of the Season So Far. Graczy tutaj pokazuję wam, jak to zrobiłem. Wystawiłem po prostu wszystkich zawodników, których miałem w klubie. Tam dokupiłem chyba jednego pomocnika i jednego obrońcę z M L S-u. S B C krycie. To S B C dostaliśmy również wczoraj. Jak to nagrywam, to jest dzisiaj środa, więc dostaliśmy je we wtorek. I tutaj również oddałem tam wszystkich, których miałem. Dwóch, trzech chyba musiałem tylko kupić, jak zwykle dla zgrania. I tutaj co oddałem dla Mitrovicia. Myślę, że było warto. dziewięćdziesiąt dwa oceny za skład w większości niewymienny. Albo kupiłem go za grosze, tam dwa tysiące max. I w tym momencie wydaję już pieniążki na nowego zawodnika, ale wam nie powiem jeszcze na kogo. E, oczywiście tutaj, aha, tutaj jest pokazane też nowe S B C dwa weszły wczoraj właśnie chyba. E, brązowa wymiana. Brązowa wymiana, którą chciałem zrobić, ale nie miałem zawodników. Tutaj też możecie zobaczyć moje swapy, które ja już niedługo będę wymieniał. Muszę jeszcze zrobić dwa swapy dla jednego gracza w Squad Battles i będę miał moją upragnioną kartę za wymianę ikon. Srebrną wymianę, o ile pamiętam, zrobiłem, ale tutaj też musiałem się troszeczkę poświęcić. Wydałem chyba tego obrońcę. Tak, obrońcę z Ligi Francuskiej. Oddałem, bo praktycznie tych kart nie używam, w sensie srebrnych to w ogóle nie używam. E, aczkolwiek no również do S B C nie będę robił żadnego z Ligi Francuskiej oraz tych e, z Libertadores nie planuję jak na razie robić, więc po prostu tych zawodników sobie oddałem. Tutaj możecie zobaczyć sobie całe wszystkie, które chciałem ustawić i nie miałem ciągle zgrania. E, Więc musiałem się troszeczkę nagimnastykować. I ogólnie powracając do tego, do tej ligi weekendowej, e, będziemy mieli player, player picka. E, player pick będzie wybierany. Mam nadzieję, że jakiś tots e, z community się trafi. E, dam taką szczerą nadzieję. Ale jeśli nie, zadowolę się tymi z, po, my, z niższych lig angielskich, bo mogą być tam naprawdę fajne trafy. A tą ligę weekendową sobie odpuszczę i prawdopodobnie będę czekał dopiero do e, z zawodników z Ligi Hiszpańskiej, gdyż inne tocy mnie jak na razie mnie nie interesują, a tocy z Ligi Hiszpańskiej mogą być naprawdę, naprawdę dobre w tym roku, gdyż e, pojawiło się tam mega fajnych e, zawodników na obronie, na pomocy. Myślę, że na pewno Partey dostaje, dostanie toca. Będzie to jeden z lepszych pomocników w grze. A tutaj paczka za srebrne S B C bodajże. Nie, to jest paczka osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt siedem i mamy w niej Gnabry'ego. A ja wam już dziękuję za oglądanie. Widzimy się w sobotę. To było moje ostatnie kilka dni w FIFA. Zrobiłem jedno wielkie podsumowanie, a teraz trzymajcie się. Piona.